Witajcie rodacy. Jeżeli szukacie elektrycznej deskorolki z wyższej półki, to dobrze trafiliście. Dziś przetestujemy Atlas Carbon marki Exway. Będzie ciekawie. Oto test. Tak wygląda front opakowania i nie ma na nim wiele. Sprzęt natomiast jest bardzo dobrze zabezpieczony na czas transportu. Z każdej strony mamy grubą i miękką piankę. W środku z dodatków mamy T-Tool, czyli multifunkcyjne narzędzie wraz z imbusem, spory i do tego szybki czteroamperowy zasilacz z diodą symbolizującą o statusie ładowania. Jest biała opaska na rękę z logiem producenta i innymi oznaczeniami. Są dwa zapasowe paski, co zawsze jest mile widziane. Otrzymaliśmy naklejki producenta w białej i czarnej kolorystyce. Miłym akcentem jest dorzucenie też podziękowań za zaufanie i zakup. Jest broszurka producenta, no i oczywiście instrukcja obsługi w wielu językach. Ostatnie co mamy to pilot i ten jest pokryty gumową powłoką. To nie jest taki tani plastik jak u konkurencji. Tu też mamy tylko jeden przycisk do zmiany chociażby biegów, których mamy łącznie cztery. Jego ergonomia jest poprawna i w dłoni leży dobrze. Tak wygląda deska od razu po wyjęciu i wow, wykorzystane komponenty to zdecydowanie górna półka. Czuć tutaj wszędzie dobrą jakość, a i sam design może się podobać. Moja wersja z dwoma silnikami waży jedenaście i pół kilograma i jak widzicie wszędzie mamy karbon na deku plus przylepiona taśma, byśmy mieli dobrą przyczepność. Od razu zwróciłem uwagę, że od zewnątrz z tyłu, jak i przodu dek jest wyprofilowany, by skręcanie było wygodniejsze. Dodatkowo rzadko spotykanym patentem jest to, że i po środku mamy lekką wypukłość. Super. Patrząc na przód czy tył, mamy możliwość zamontowania dodatkowych akcesorii producenta, jak uchwyt do łatwiejszego przenoszenia, czy możemy tu umieścić wszelkiego rodzaju oświetlenie. Jeżeli chodzi o elastyczność, to z racji zastosowanego karbonu ta jest dużo gorsza niż popularny bambus. To o dziwo w ogóle nie przekłada się na gorszy komfort podczas jazdy, bo wszelkie nierówności są bardzo dobrze wybierane przez całą konstrukcję. Tu też sporą rolę odgrywają te stu sześćdziesięciomilimetrowe pompowane koła wraz z alusami. Tym sprzętem off-road to pikuś, bez problemu możemy jeździć po lesie, trawie, piasku czy wybojach. Tu producent nie kłamie i Atlas jest w stu procentach sprzętem uniwersalnym i do poruszania w każdym terenie. Wersja z napędem na tył ma szczytową moc dwóch tysięcy watów dzięki silnikom cztery dwa cztery zero, więc dla osiemdziesięciu procent osób, w tym i mnie, taka moc w zupełności wystarczy. Prędkość maksymalna na poziomie czterdziestu pięciu kilometrów na godzinę jest spokojnie do uzyskania, ale będę z wami szczery, ja tyle się nie odważyłem poruszać, ale przy trzydziestu pięciu kilometrach na godzinę miałem jeszcze duży zapas mocy, więc producentowi w jego deklarację wierzę. Jeżeli jesteście bardziej doświadczeni, to zamówcie sobie wersję też i z silnikami na przodzie, wtedy będziecie mieli rakietę z trzema tysiącami watów.
Traki to producenta Double Kingpiny Tristy dziewięć i pół, wykonane maszynowo z jednego odlewu, bardzo mocne i wytrzymałe. Są też kompatybilne z wieloma podkładkami i tulejkami, więc możemy sobie je dostosować pod swój styl. Tu jestem pod dużym wrażeniem, bo ten Atlas Carbon jest naprawdę stabilną deskorolką, gdy poruszamy się z dużą prędkością. A jak wiecie, zastosowanie podwójnych gumek daje nam dużą zwrotność, ale kosztem stabilności przy dużych prędkościach. Tu nie wiem, jak to Exway zrobił, ale gdy jedziemy szybko, mamy stabilność. Jednak bez problemu możemy sobie też lawirować od lewej do prawej, bo i zwrotność jest duża. Tu ten balans jest zachowany perfekcyjnie, mało która deska to Wam zaoferuje, a pamiętajcie, że mamy jeszcze Titula i nim możemy sobie dostosować zachowanie maszyny. Jeżeli chodzi o ustawienia, to sam pilot jest bardzo prosty, ale producent dał aplikację, dzięki której możemy niemal pod każdym względem dostosować, jak Atlas ma się poruszać. Ustawimy czułość hamowania, przyspieszenia, turbo, a wszystko w bardzo prosty i intuicyjny sposób. Pamiętajcie tylko, by nie przesadzić, chociażby z hamulcami, bo te na najwyższej wartości są mocne, że sprzęt się zatrzyma w miejscu, a wy wystrzeliście do przodu. To oczywiście dobrze, bo mając aż tak dużą kontrolę nad parametrami, nasze bezpieczeństwo, jak i innych jest dużo większe. Producent dał też w aplikacji kilka informacji o naszym tripie czy temperaturze E S C. Interesuje Was pewnie to, ile na niej zrobimy kilometrów. Pod spodem mamy akumulator o pojemności pięćset osiemnaście watogodzin, konfiguracji dwanaście S cztery P i zrobiony z ogniw Samsunga trzydzieści Q. sto sześćdziesięciomilimetrowe koła są relatywnie duże i prądożerne, dlatego zasięg jest rozczarowujący, bo zaledwie dwadzieścia pięć kilometrów w dobrych letnich warunkach i na trzecim trybie. By go zwiększyć, polecam zmienić koła na dziewięćdziesiąt milimetrów, wtedy przejedziemy dystans nawet czterdziestu pięciu kilometrów, ale kosztem wygody. Dlatego, jak dla mnie złoty środek to sto dwudziestomilimetrowe Cloud Wheele. Te zapewnią Wam dobrą amortyzację i te około trzydzieści siedem kilometrów zasięgu. Oczywiście pamiętajcie, że moje wyniki mogą być inne od waszych. Tu wszystko zależy od pogody, stylu jazdy, wagi ridera czy terenu. Jak już trochę się czepiam, szkoda również, że w standardzie nie ma osłonek silnika. Te musimy dokupić ekstra ze strony producenta. Super pomysłem natomiast jest ten zakręcany, wodoodporny wtyk do ładowania. To w końcu nie jest taka luźna, gumowa zaślepka. A jakie są odczucia z jazdy? Cóż, tu powiem Wam, że naprawdę bardzo dobre. Niezależnie od trybu i ustawień zawsze mamy nad deskorolką kontrolę. Nic w niej nie drga, ani nie ma żadnych oscylacji podczas wysokich prędkości. Jest stabilnie, bez względu na to gdzie i jak jedziemy, a to ważna sprawa. Dobrane komponenty przez producenta świetnie ze sobą współgrają, co daje nam komfort i przede wszystkim wiarę, że Atlas Carbon Was nie zawiedzie w trudnych warunkach czy deszczu, bo mamy tu wodoszczelność I P pięćdziesiąt pięć.
Owszem, to nie jest idealna maszyna, bo zasięg mógłby być większy, ale cała reszta to kawał dobrego sprzętu. Szukając elektrycznej deskorolki, to tym Atlasem się nie zawiedziecie. No i cóż, tym oto optymistycznym akcentem zakończymy program. Dzięki serdeczne za uwagę, trzymajcie się i do usłyszenia. Cześć!
To było ładne.